RST Stunt 3, czyli rękawice w sportowym stylu, uszyte z niezwykle elastycznej skóry oraz z karbonowym protektorem na kostkach. Ja jestem Marika, Wy jesteście na RRmoto, zaczynamy! Model RST Stunt 3 został uszyty z połączenia koziej skóry, która jest niezwykle miękka i elastyczna, oraz mikrofibry, a więc mamy dwa materiały odporne na tarcie. Znajdziemy tutaj także perforacje na palcach oraz w górnej części mankietu rękawicy, które wpuszczają do środka sporo powietrza. Znajdziemy także dodatkowe wloty na dwóch palcach, które również sporo powietrza do środka mogą wpuścić. Od wnętrza palce również zostały poperforowane tak, aby obieg powietrza w środku był jak najbardziej skuteczny. Jak już jesteśmy w tej wewnętrznej stronie rękawic, mamy tutaj antypoślizgowe wstawki, które zapewnią nam pewny chwyt na manetce. A za ochronę w tym modelu będzie odpowiadał m.in. twardy karbonowy protektor na kostkach i w tym przypadku jest on dość spory. Na palcach mamy pianki absorbujące, które będą pochłaniać uderzenie. Tak samo na mankiecie oraz najważniejszy, czyli we wnętrzu dłoni podzieloną na dwa elementy. A w kluczowych miejscach zastosowano podwójną warstwę skóry, na przykład na brzegu dłoni. Całość została zespolona przy pomocy podwójnych oraz potrójnych szwów, a te na palcach są zewnętrznymi szwami, co sprawia, że rękawice będą jeszcze bardziej komfortowe. Dla podniesienia komfortu zastosowano także elastyczne wstawki, które będą pracować wraz z ruchami motocyklisty na manetce. A model założymy i ustabilizujemy na dłoni przy pomocy jednego rzepa w górnej części rękawicy. Rękawice mają długość 3/4, spory karbonowy protektor kostek oraz są uszyte z niezwykle miękkiej koziej skóry, nie krępują ruchów, a więc zapewniają nam także pewny chwyt w trakcie jazdy. I RST Stunt dostępny na rrmoto.pl. Link do tego modelu zostawiłam Wam w opisie, a jeżeli sami chcecie przymierzyć ten model, to zapraszam do naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.